Witajcie, witajcie. Plaża Kiersty. Kiersty. Gdzieś koło Rychlik, koło Elbląga. Kiersty jakoś tak. To wygląda. Piękne miejsce, spokojne. Rekreacyjne. Przyjeżdża się, płaci się za parking, obok jest bar. I zobaczymy, gdzie Miłosz popłynął.
A gdzie to się znowu ładuje telefon? Kręciła?
Tam jakiś bar jest, można sobie zjeść. Ogólnie spokój. Łabędzie sobie są. Ogólnie przy okazji chciałem coś powiedzieć. Każdy musi kurwa swoje życie przeżyć sam.
Dawaj, dawaj, nie ma
Ja swoje przeżyłem. Przeżywam. Mogę coś wam powiedzieć albo nie powiedzieć. Kto chce, to posłucha, kto nie chce, to nie posłucha. Co mnie to obchodzi? Każdy robi co to chce. To jego życie. A że kurwa ktoś popełni błąd, to już nie moja sprawa. Ja was mogę poostrzegać. Tyle w temacie. Trzymajcie się, papa.